Witajcie kociaki, z tej strony Jana Jamek, no i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam dla was bardzo ważne informacje, ponieważ wielka armia pomidorów dostała się do BlockStarPlanet i chcą nas zniszczyć za to, że jemy ich bracia i siostry, ale powiedziały mi, że nas uwolnią, jeśli przetestujemy dla nich koła fortuny, ponieważ są bardzo ciekawe, dlaczego latamy na pizzy. Także jeśli jesteście tego ciekawi, no to oczywiście zapraszam was do oglądania. A więc właśnie tak się prezentują te koła fortuny. Mamy sobie taką część dolną latającą pizzę, klocek pizza, broń pizza, więc wszystko pizzowe. No i jeszcze taki zwierzak pomidorek, on jest naprawdę bardzo fajny, sobie go zakupiłem jakiś czas temu. No i jeszcze taki gadżet spray powiększający, ale go sobie pominiemy, a zacznijmy sobie od tej części dolnej, takiej latającej pizzy. No i ona się naprawdę superowo prezentuje z przodu, tak sobie lata, się tak unosi nad ziemią, tylko trochę jest dziwne, że jak sobie na niej tak latamy, to jest taki malutki cień, a ona jest taka ogromna, więc to jest takie no trochę nielogiczne, ale dobra, fajnie, naprawdę nią się bardzo przyjemnie gra. Ona sobie tak podryguje, kiedy na niej lecimy, no i mi się to bardzo podoba. W ogóle się nie spodziewałem, że będzie coś takiego fajnego w kołach fortuny, ponieważ ostatnie koła fortuny z sezonu czternastego były naprawdę słabe, tylko mi się podobała ta broń, ona naprawdę była fajna. No ale dobra, w sumie bardzo mi się podoba ta część dolna. Jeszcze bardzo dużym plusem jest to, że można jej zmieniać kolorki, zresztą wam też mogę to pokazać. No i sobie tutaj wam pokażę. Możemy zmieniać kolorki tych takich spodni, takich butów, więc możemy sobie dać na przykład, nie wiem, na takie szare, a buty na jakieś takie zielone, ale to w ogóle nie pasuje, albo też na takie czerwone, a spodnie na, nie wiem, na jakieś takie beżowe, ale sobie zostawię na takie, jakie były, ponieważ to w ogóle nie pasuje, takie czarne i białe bardziej mi pasują do tego skina. No więc dobra, Boże, co się tutaj stało, jakaś dziwna roślinka, w ogóle co to było, więc spoko, możemy sobie przejść jakiegoś jeszcze parkurka, żeby wam pokazać normalnie, jak to działa, więc dobra, jaki by sobie tutaj przejść, może taki w sumie, bo jakiś taki niezbyt długi. No i w sumie tak, w ogóle to jeśli jeszcze nie wiecie, to ja jestem na wakacjach i u mnie czas płynie trochę inaczej, ponieważ kiedy u was jest czternasta, to u mnie jest trzynasta, ja to nagrywam gdzieś tak o właśnie trzynastej, u mnie u was będzie zaraz y, piętnasta w sumie, ponieważ ja to nagrywam przed czternastą, no ale bardzo fajnie sobie lecimy na takiej fajnej pizzy, przyjemnie się tym gra w parkury, naprawdę, tylko to może trochę zasłaniać, kiedy na przykład macie jakiś taki skok nad sumoą, jeśli wiecie, o czym mówię. No więc sobie lecimy. W ogóle to już się nie mogę doczekać, kiedy pójdę na, jakby na plażę, ponieważ tam jest superowo, są bardzo fajne fale, ponieważ to jest chyba przy jakimś oceanie, sam nie wiem jakim, ale bardzo superowo jest. Jak chcecie, to mogę dla was nagrać jakiegoś vloga właśnie z moich wakacji, ponieważ jest naprawdę świetnie, mi się bardzo podoba. No więc po prostu mam też jakby trochę mało czasu na nagranie tego filmu, ale i po prostu jeszcze trochę mnie te pomidory tak jakby spieszył, ponieważ się boję, żeby nie zniszczyły całego BlockStarPlanet, ale myślę, że sobie jakoś zdążymy, więc spoko, mam już nawet gotową miniaturkę, bardzo fajnie. Naprawdę świetne są te koła fortuny, bo według mnie moderatorzy odwalili bardzo duży kawał dobrej roboty. Mam sobie jeszcze jakiegoś takiego bocika, po prostu, który nas uzdrowi, ponieważ by się to przydało. Sobie teraz jeszcze lecimy po takiej galaretce na takiej pizzy, no i spoko, bardzo superowo. I no kurde, jeszcze jakiś prawie zginąłem, więc po prostu się trochę wystraszyłem i przepraszam też po prostu, że mówię tyle jakby trochę tego słowa po prostu, no ale już tak bywa. Więc mamy sobie metę.
Mamy sobie jeszcze taką broń pizzę, ma cztery szybkości i trzy moce, jakieś takie pizza slice, no i w sumie fajnie sobie możemy to zobaczyć. Niestety trzeba z tym podchodzić do graczy, więc trochę słabo, ale nawet fajnie to wygląda, nawet zobaczcie, że tutaj jakiś taki ser sobie spada i można zmieniać kolorki tylko tej takiej ręki, na przykład na taki zielony, albo na jakiś taki, nie wiem, czerwony, więc to trochę dziwnie wygląda, ale sobie wyjdziemy i znowu zostawimy to tak jak było, no i sobie w sumie wyjdziemy z tym na bitwę, ponieważ ja sam jeszcze chyba tego nie testowałem, więc jaką by sobie tutaj wziąć, może jakiś taki, nie wiem, fidget, Dunia i Sai, nie umiem czytać po turecku, więc no trochę słabiutko, ale dobra, wejdziemy sobie. No i tak, dobra, sobie zobaczmy, podejdziemy do kogoś, po prostu zobaczymy sobie, czy to jest mocne, czy to się nadaje do czegoś. No i jakieś naprawdę, no nawet niezłe, bardzo szybkie to jest i zadaje aż sześćset pięćdziesiąt tych jakby, nie wiem, damage'u, czy jak to powiedzieć. No ale dobra, podejdziemy sobie teraz do ciebie, kurde, nie zdążyłem, no a teraz za karę ty z pizzy dostaniesz po prostu i masz, a masz po prostu jakiś smak, tutaj jest napisane, smak, nie wiem w ogóle co to znaczy za bardzo. No więc po prostu jakieś takie to jest średnie, ponieważ tym trzeba podchodzić i to bije tak dosyć wolno, więc no nie za bardzo to polecam. Jakby mogliby dać coś lepszego, ale już jest taka broń, która strzela pizzą, mogę w sumie wam później pokazać. Dobra, pójdziemy sobie tutaj do tego Dark Queen zero jeden Eda. Dobra, mamy sobie już tutaj, pobiliśmy, no więc nawet spoko to jest. Mogliby dać jakby to jakieś takie mocniejsze, że na przykład jakby za jednym uderzeniem to zadaje gdzieś tak z, nie wiem, z tysiąc. Teraz lecimy sobie i przetestujemy ten klocek pizzy. On jest też naprawdę bardzo fajny, już z tego co wiem, to go chyba naprawili, więc to bardzo dobrze, więc sobie najpierw ustawimy taką podłogę białą, żeby go sobie przetestować. No i sobie dajmy też taką fajną panoramę nieba, takie Tropical Dynamic, takie niebo z piątego sezonu i ono jest też w aktualnym sezonie, takie chmureczki, bardzo polecam. Więc dobra, teraz jeszcze sobie weźmiemy ten klocek, tylko że ostatnio było bardzo dużo nowych klocków, to nie wiem gdzie on jest, więc tak, sobie mamy jeszcze tutaj pizzę, no i sobie go tutaj ustawimy, bardzo ciekawie. No i sobie zobaczcie, że to można sobie dać go jakiś taki stoliczek, no i możemy sobie tak usiąść ze znajomymi i udawać, że jemy pizzę, a przy okazji on jest bardzo podobny do tego część, do tej części dolnej, ponieważ ma też te takie salami i właśnie te takie liście, ale jakby ta część dolna jest znacznie większa. No i jeszcze dużym plusem jest to, że można mu zmieniać kolorki, na przykład, nie wiem, na taki brązowy, albo na jakiś taki zielony, albo na żółty, po prostu dosłownie co sobie każdy chce. No i dobra, możemy jeszcze sobie go tak dać na ziemię, ponieważ no zobaczcie, że jakby to wygląda, jakby ktoś tutaj porozrzucał pizzę na ziemi. No i mi się to też bardzo podoba, ponieważ on jest bardzo przydatny do robienia jakichś takich restauracji, albo nie wiem, dosłownie do jakichś miast, domów, po prostu pizzerii, czy jak kto chce, ponieważ dosłownie można też, te, jakby ktoś buduje jakieś sobie takie duże miasto, to można sobie dać też jakby właśnie taką małą pizzerię. No i bardzo fajnie, możemy sobie to zapisać i tutaj wejść, więc dobra, czy się to zapisze? No i superowo zapisało się, więc sobie tutaj wejdźmy, damy sobie na tutaj publiczne, może ktoś do mnie przyjdzie i będzie na filmie. No więc zobaczcie sobie, że to jest bardzo fajne, takie no i bardzo mi się podoba ten klocek, ponieważ jest świetnie wykonany, wykonany. Tutaj dziękuję bardzo za uśmiecha i pozdrawiam Bartuś Oki, który do mnie dołączył. No więc jak dla mnie klocek jest superowy i świetnie wykonany, bardzo dobrze, że go naprawili.
No i na koniec mamy sobie jeszcze takiego fajnego zwierzaczka, pomidorka, naprawdę on jest świetny, ponieważ to jest coś takiego, czego jeszcze nie było. Był kiedyś taki zwierzak cytryna, no ale pomidora jeszcze nie było. No i on jest superowy, zobaczcie, że on gdzieś tutaj zaginął w akcji, ale on jest fajny, wiem, że Pomidor Exe to wspaniała nazwa. No i on sobie za nami tak biega, tak sobie drepcze, bardzo fajnie to jest i bardzo kreatywne. No jak dla mnie to jest superowe, nie wiem, co wy o tym sądzicie. Po prostu on jest strasznie drogi, ponieważ zobaczcie, że aż siedemset biletów to jest trochę przesada, ponieważ był, było rok temu taka małpa w kołach, w kołach fortuny i ona kosztowała sześćset w piątym sezonie, no a to siedemset pięćdziesiąt, więc trochę słabo, ale przynajmniej ten sezon jest dłuższy niż pozostałe, no więc się to jakby opłacało. Dobra, zmienimy sobie perspektywę, no i lecimy ze sztuczkami, tutaj sobie weźmiemy na taką, no i dobra, pomidor exe, no i sobie lecimy sztuczki, uśmiech, no i sobie tak właśnie, wow, fajny podskok, to był tańcz, no i takie dzikie densy, takie uu, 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 i tak sobie trzęsie jeszcze czymś takim na górze, nie wiem jak się nazywa ta część pomidorowa, i jeszcze skacz, no i dobra, sobie tak podskakuję nóżkami, kopnij, no wow, ej, co to było, wow, jeszcze raz ja to biorę, ponieważ naprawdę to była animacja kopnięcia, no niezłe, wow, super, kopnij, dobra, to było kopnij, jak się, jakoś tak się okręca, więc dziwne trochę. E, dobra, baw się, tak się podskakuje, naprawdę wow, ale to jest wielki szok, normalnie niesamowite. No i pomachaj, bardzo niesamowity zwierzak, bardzo mi się on podoba. No i na szczęście już tutaj kapitan Pomidor mi powiedział, że może nas opuścić, ponieważ spełniliśmy jego wymagania. No a ja dzisiaj już kończę ten odcinek, mam nadzieję, że on się Wam podobał, moi kochani, no i że taki teścik był dla Was przydatny już w ostatnich dniach tego sezonu. No więc co, zostawcie koniecznie subika i łapkę w górę, ponieważ wbijamy pięć tysięcy do końca wakacji. A ja dziękuję za oglądanie, no i pa pa!